Podróżowanie samochodem to jeden ze sposobów zwiedzania i poznawania nowych miejsc. Większość ludzi ceni sobie ten sposób podróżowania za wygodę i niezależność, jaką daje. Wycieczkę można planować samodzielnie, nie uzależniając swojego dnia od rozkładów jazdy autobusów czy pociągów. A gdy coś nas zaciekawi, można się zatrzymać na dłużej lub zmodyfikować plany. Samochód jest też dodatkowym atutem, gdy podróżujemy z dzieckiem lub zwierzakiem. Można zrobić postój niemal w każdej chwili, w zależności od potrzeb. Choć ta metoda jest bardzo wygodna, pojawiają się pewne obawy, zwłaszcza jeżeli jesteśmy za granicą. Dziś, w ramach cyklu Finanse w Praktyce, podpowiadamy, na co zwrócić uwagę przy wypożyczaniu samochodu. Ubezpieczenie to podstawowa rzecz, która nie powinna podlegać dyskusji. W każdej miejscowości może zdarzyć się kradzież auta czy wypadek samochodowy, dlatego nie należy oszczędzać. Rezerwacja. Najlepiej dokonać jej zaraz po wykupie noclegu. Jeżeli zabierzemy się za to zbyt późno, to lepsze oferty mogą nam przejść koło nosa. Skorzystaj z porównywarki cen. Aby zyskać ogólny pogląd, jakie wypożyczalnie są dostępne na miejscu, do którego się udajemy, możemy skorzystać z porównywarek cenowych. Większość z nich kusi niskimi cenami, ale trzeba pamiętać, że w porównywarkach zazwyczaj podawany jest koszt bez ubezpieczenia. Aby wynająć samochód, potrzebujecie prawo jazdy, paszport lub, jeżeli jesteście w Unii Europejskiej, dowód osobisty, kartę kredytową, nie zawsze, ale bardzo często, i potwierdzenie rezerwacji.